Dzień dobry, kochani. Dzisiaj mamy trzydziesty trzeci dzień naszego spotkania porannego, naszej prany. Witam Cię w tym dniu pięknym, cudownym. Witam siebie w tym dniu. Rozpoczniemy od razu praktykę oddechową. Usiądź spokojnie, swobodnie, wygodnie. Zamknij oczy. Wyprostuj kręgosłup. I naturalnie skieruj uwagę do swojego wnętrza, oddychając tak, jak jest dla Ciebie najwygodniej. Po prostu obserwuj ten oddech. Wdech i wydech. Oddech automatycznie pogłębia się, kiedy zaczynamy kierować na niego uwagę naszą. Więc z każdym wdechem jesteś coraz głębiej, coraz bliżej siebie. Twój prosty kręgosłup umacnia Twoją więź z tym, co boskie i z tym, co ziemskie. Jednak Ty cały czas swoją uważnością jesteś w swoim ciele. Jesteś obecny. Jesteś obecna. Obserwujesz, jak Twoje płuca powiększają się. Oddychaj. Kiedy już Twój oddech jest głębszy, weź teraz kilka oddechów połączonych z zatrzymaniem, czyli wdech, zatrzymanie i wydech, zatrzymanie. Weźmiemy teraz trzy takie oddechy. Głęboki wdech nosem, zatrzymanie i wydech ustami.
Zatrzymanie. Wdech. Wdychasz spokój, miłość, dobro, radość. Zatrzymanie i wydech. Opuszczasz wszystko to, czego już nie potrzebujesz, za co dziękujesz, z czym się żegnasz. Ostatni głęboki wdech. Zapraszasz ten nowy dzień z otwartością, ciekawością. Czujesz, jak jest coraz więcej miejsca w tobie na cudowne doświadczenia. Zatrzymanie i wydech. Odchodzi to, co już niepotrzebne, stare, nieaktualne. I teraz oddychaj naturalnie. Pozwól, aby oddech prowadził Cię coraz głębiej i głębiej w Twoje wnętrze. To nasze naturalne narzędzie, takie proste i cudowne, które od razu nas prowadzi do naszego centrum. I teraz poczuj swoje ciało. Skieruj uważność do miejsc, które być może czujesz wyraźniej, które być może sprawiają ból. I wyślij tam swoją kochającą uwagę. Oddychaj przez chwilę do tych miejsc. I teraz poczuj swoje ciało od środka. Możesz powędrować od czubka głowy, zrobić szybki skan. Stopniowo poruszać się w dół, głowa, twój mózg, wszystkie mięśnie, tkanki, narządy. Poczuj to. Poczuj, jak twoje ciało jest cudownym mechanizmem, szyja, ramiona, Cała twoja klatka piersiowa, mostek, wszystkie żebra, wszystkie kości, mięśnie. Nie musisz wszystkiego znać, nie musisz znać wszystkich nazw każdej kosteczki, mięśnia, ale poczuj, że jesteś zbudowany z tego wszystkiego, co jest ciągle tajemnicą dla nas. I poruszasz się w dół, miednica, nogi, nie zapomnij o rękach. Poczuj całe swoje ciało, stopy, dłonie. Całą swoją uważność skieruj na swoje ciało, wypełniając je powietrzem. Poczuj, jak ono pięknie wibruje, jak dostraja się do Twoich najwyższych częstotliwości. Obiecaj sobie dzisiaj, że będziesz zwracał uwagę, będziesz zwracała uwagę na to, w jaki sposób odnosisz się do swojego ciała, kiedy jeszcze być może je negujesz, oceniasz, chcesz, żeby było inne niż masz. No przecież twoje ciało jest takie, jakie jest. Jest idealne takie, jakie jest. Dostało się w prezencie. I właśnie to ciało ma tobie służyć najlepiej w tej podróży. Nie inne ciało, właśnie to, jakie masz. To, w którym teraz jesteś obecny, obecna. Odrzucanie swojego ciała jest odrzucaniem siebie samego. Z tego poziomu jakakolwiek zmiana, czy jakiekolwiek nowe życie jest trudne do zrealizowania. Dlatego, że jest opór.
Z oporu jeszcze nic nie powstało, jest ściana. Więc pogódź się z tym, co jest, z tym ciałem, jakie masz, z tymi możliwościami, jakie ono nosi w sobie. I właśnie z miłości do siebie dbaj o nie. I staraj się słuchać tego, co mówi do ciebie. Twoje ciało jest cudownym drogowskazem, wszystko jest w nim zapisane. Kiedy łączysz się z duszą swoją, wtedy twoje ciało zaczyna mówić do ciebie. Kiedy wracasz uważnością do serca, zrób to teraz. Skieruj swoją uwagę do swojego serca i podziękuj za to piękne, wspaniałe, idealne ciało. Jeśli jest czas, żeby o nie zadbać, zwróć na to uwagę, ale czyń to z miłości, czyń to z troski. Nie daj się napędzać trendami, które panują w świecie. One bardzo łatwo nas wciągają. Bardzo szybko wkręcamy się w ten system. A ty pozostań w swojej prawdzie i z miłości do siebie, do swojego pięknego ciała, które żyje, bije, oddycha, które jest w przepływie miłości cały czas. I z miłości do tego ciała słuchaj jego potrzeb. Jedyną osobą, która ma być zadowolona z tego, w jakim ciele mieszka, jesteś ty sam. Jedyną duszą, która pragnie mieszkać w twoim ciele w pełni i zagościć się w nim, jest twoja dusza. Ty sam.
Ty sama oddychaj do tego nowego odkrycia. Zapamiętaj to w swoim sercu. Niech zapisze się w twoim sercu ta prawda, że twoje ciało jest idealne, piękne już teraz. I zobacz je dzisiaj takim, jakie ono jest. Zobacz, gdzie być może jeszcze wysyłasz oceny, osądy, oceny w jego kierunku. A przecież twoje ciało jest niewinne. Nie zrobiło ci żadnej krzywdy. Po prostu słucha tego, co mówisz do niego. W jaki sposób się z nim komunikujesz. Poczuj, jak twoje ciało już teraz jest ci wdzięczne za to, że skierowałeś, że skierowałeś swoją uwagę do niego, że jesteś w nim. Dziękuję ci za tą chwilę zatrzymania. Tak, żyjemy w tych pięknych ciałach. W ciałach doskonałych już teraz. W ciałach wypełnionych miłością i światłem. Twoje ciało jest piękne, idealne, takie, jakie ma być. Oddychaj naturalnie, poczuj, jak cały twój organizm tak pięknie współpracuje ze sobą, jak żyje. I zdecyduj dzisiaj, postanów, że będziesz każdego dnia z miłości do siebie słuchać tego, co mówi twoje ciało. I wybierasz się sobie podobać dokładnie takim, jaki jesteś. Dokładnie taką, jaka jesteś. Pamiętając, że wszelka ocena pochodzi z zewnątrz, z umysłu, ona nie pochodzi z serca. Kiedy z poziomu serca dotykasz siebie, dotykasz swojego ciała, wtedy zaczyna się zmiana.
Oddychaj spokojnie. Poczuj, jak dobrze jest zjednoczyć się ze sobą na tym najgłębszym poziomie, poziomie fizycznym, duchowym, mentalnym. Poczuj, jak pięknie jest być w tej harmonii, być w życiu, być jednością. Tak, to jest właśnie to. Więc dzisiaj kieruj swoją uważność do swojego ciała i słuchaj tego, co mówi do ciebie. Ono dobrze wie, gdzie chce iść, co chce robić, co chce jeść. Ono wszystko wie. Więc stopniowo, krok po kroku obserwuj, słuchaj z największą czułością, bo to przecież twoje ciało. To ty w nim mieszkasz. Jeśli masz potrzebę pozostać w tej energii, w swojej ciszy przez chwilę, zrób to. Jeśli czujesz się gotów, gotowa, możesz powoli poruszać palcami stóp, palcami rąk. Możesz poczuć jeszcze raz swoje ciało, jego piękną wibrację. Delikatnie otwierać oczy. Witaj, witaj w tym pięknym ciele, w tym pięknym życiu. Więc kiedy jesteś uważny, uważna dzisiaj i swoją uważność kierujesz do ciała, automatycznie jesteś obecny, bardziej obecna. To już przestaje być taką pracą. Po prostu jesteś. I poczuj to teraz, jak to jest, kiedy jesteś w ciele. Nie gdzieś tam daleko, w tym, czego, co jeszcze się nie wydarzyło, albo w tym, co już się wydarzyło i nie ma znaczenia. Tak jak to jest być w ciele, być w ciele teraz właśnie. Kiedy jesteś. Kiedy oddychasz. Kiedy twoje serce bije. Nie ma nic innego. Nie ma żadnej innej rzeczywistości, tylko jesteś tu. I jesteś teraz. Pięknego dnia i doświadczenia tego cudownego ciała dla ciebie. Trzymaj się cieplutko. Pa, pa.